Maria Konopnicka dzieciom. Tęcza. A kto ciebie, śliczna tęczo, siedmiobarwny pasie, wymalował na tej chmurce, jakby na atłasie? Słoneczko mnie malowało po deszczu, po burzy, pożyczyło sobie farby od tej polnej róży. Pożyczyło sobie farby od kwiatów z ogrodu, malowało tęczę na znak, że będzie pogoda. Podróż na bocianie. Daneczkowi, choć tak mały, dziwnie ciasne się zdawały bielonego domku ściany. Dziwnie niski dach słomiany, więc pomyślał, wiem co zrobię, podróżnikiem będę sobie. No i poszedł. Stał nad rzeką, domek Danka niedaleko, a że zwykle do podróży jest potrzebny statek duży, o czym łatwo z Robinsona każdy, kto chce, się przekona. Więc skierował Danek kroki na brzeg stromy i wysoki. Tutaj wszędzie niespodzianie osobliwsze miał spotkanie z boćkiem we własnej osobie, który trzymał kiełba w dziobie. Danek w prośbie. Mój bocianie, gdzie okrętów tu dostanie? Statków nie ma tu ni łodzi, ale jeśli o to chodzi, to po dawnej znajomości grzbietem służę jegomości. Tu zatrzepotał wielkie loty, no cóż było do roboty? Danek skoczył jak na konia i pomknęli het na błonia. Szczerze powiem moje zdanie. Licha podróż na bocianie. Ledwie rzekę przelecieli, ledwie wioska się zabieli, ledwie żaby skrzękną w błocie, już ustaje bocian w locie i z klekotem w trawy spada. Popas tutaj, niech pan zsiada. Bardzo jeszcze wielka łaska, jeśli dziobem choć zaklaska i ostrzeże pierwej o tym, że popasać chce nad błotem. Bo gdy żabie się niebodzie zdarzy spotkać z nim na drodze, to o jeźdźca ani pyta, prosto w moczar brnie i kwita. A cóż, każdy ma gospodę, dom kto dom, a bocian wodę. Sprzykrzył Danek te reduty, mokre nogi, mokre buty. Gdy więc bocian krok zatoczył, puścił go się, z grzbieta skoczył i zmęczony długim lotem za domowym stoi płotem.